Proszę mi powiedzieć o fortepianie na sprzedaż.
Ignacy Paderewski przylatywał ze Stanów Zjednoczonych do Paryża i tam miał lekcję fortepianu z hrabiną Hulanicką Pruską, pianistką, już wtedy pianistką dojrzałą. I ta Hulanicka Pruska kupowała wraz ze mną fortepian, który do dzisiejszego dnia stoi u mnie i
Ewentualnie go sprzedaż w odpowiednie ręce.
na sprzedaż w odpowiednie ręce. To nie może być osoba bardzo prymitywna, to musi być osoba, która doceni ten historyczny wkład tego instrumentu.
Rozumiem. Rozumiem. Także sentyment,
Tak. To znaczy po prostu historia i stoi za tym instrumentem.
historia tego jest piękna.
Instrument jest świeżo odrestaurowany w Kaliszu.
Także dobrze. To jest jakiej firmy?
Düsen.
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 Dobrze. Kiedy on był kupowany?
No ja wiem kiedy, no niedawno, to znaczy jak dla mnie niedawno, nie? Jakieś 30 lat temu kupiony.
<laughs> Niedawno, 30 lat.
Tak, bardzo niedawno.
No widzisz.
<laughs> 30 lat temu był odrestaurowany
Także rozmawiamy z panią Alicją, która ma
ten instrument.
18 lat akurat.
<laughs>
Także pełnoletnia jest. Może instrument ewentualnie w dobre ręce oddać.
Tak, oddać, nie oddać, ale odsprzedać.
Ale to trzeba odpowiednie podanie napisać.